Siema Kajetan, ze mną oberszef Perunów, Pieruny, szybkie sprzęty.
He.
Słuchajcie, ten sezon dla Was, dla nas był bardzo aktywny. W tym momencie jesteśmy w Zębie.
Jesteśmy w Zębie na Perun Electric Day z Talarią, moi drodzy. Przy...
Opo- opowiemy sobie o naszym całym sezonie wspólnym, bo dużo się działo, szybko się działo.
Tak.
Yy, wpadły w nasze łapki sprzęty Talarii.
Dokładnie.
Yy, bardzo szybko zostały przerobione przez Was. Oczywiście odcinki o tym już yy, są na kanale, bo teraz gdzieś tam będziemy montować, więc yy, musimy walczyć z czasem i materiałami. Także wszystko po kolei.
A i ben... będą się pojawiały nowe, bo kolejne tuningi przed wami.
<laughs>
Jedno macie szesnaście kilowatów, a teraz tą juniora będziemy robili na osiemnaście kilowatów.
My... Na osiemnaście.
A za nami stoi najnowsze M X pięć w, to, w totalnej odsłonie dwadzieścia pięć.
Zaliczyliśmy w tym roku, tak jak wspomnieliśmy, przeróbki, pierwsze zawody, pierwsze testy, parę rzeczy żeśmy posprawdzali z młodymi przy ekstremalnym śmiganiu, także też jesteśmy w stanie gdzieś tam między sobą e, no, te ważne informacje przekazywać, żeby cały czas poprawiać sprzęty, co jest bardzo ważne, istotne.
Tak. My budujemy, wy testujecie. I tak to wygląda.
Dokładnie tak, ja już, ja już się śmieję, że jak usłyszałem, że pierwsze co zrobicie z nową komodą, to rozbierzecie ją, potem ją złożycie i poprawicie.
Na części pierwsze, tak.
Potem będziemy testować i sprawdzimy co i jak, żeby to wszystko grało perfekcyjnie. No to ja już nie mogę się doczekać tego sezonu około zimowego.
Hm.
E, no ale wracając. Zawody, powygrywaliśmy wszystko, połamaliśmy się, <laughs> ale walka była do końca.
Tak. Zawody zwycięskie, pierwsze i trzecie miejsce, ale tam mieliście też porządne inne maszyny przyjechało. To nie było tak, że, że, że tylko dzieci na, na zabawkowych motorkach się z wami ścigały, nie?
Nie było, nie było mini gry. <laughs> Oczywiście też się taki młody jeden yy, nam na trasie pamiętał, ale był piekielnie szybki. <laughs> E, Ale wracając do tematów, już, już po tych wszystkich zawodach i, i tych działaniach, e, przyjechaliśmy na waszą piękną imprezę.
<laughs>
E, Wczoraj potestowaliśmy hopy z młodymi, potestowaliśmy z lokalesami piękne tereny, ponagrywaliśmy e, fajne materiały, które będą e, promocyjne, e, klipy latały i u Talarii, i u was. E, Jest gdzie polatać, gdzie byśmy dosłownie się nie ruszyli, to są, to są tak piękne, wszystko, jest wszystko na miejscu.
Przyznasz, że jest tu gdzie polatać, nie? To coś jest. Wjazdy, podjazdy, hopy, korzenie, wszystko, nie?
Ja już nie mogę się doczekać, jak tylko latem będziemy tutaj wracać z naszą ekipą i, i tutaj z, z lokalesami śmigać dalej i kolejne rzeczy nagrywać, bo po prostu jakby no robota marzeń, no umówmy się.
Co ważne, jesteśmy w naszym centrum testowo-serwisowym, gdzie Wojtek ma nasze porobione talarie.
<laughs>
E, Tatra e-Bike, tak się nazywa, jest jednym z patronów imprezy.
Polecamy, przyjeżdżajcie, bukujcie sprzęty i śmigajcie po górach, bo to jest picobello sprawa.
Tak. Testujcie.
A powiedz mi, oprócz tej mocnej, jak ja to mówię, komody, e, komoda Talaria, która już jest bardziej, no bym powiedział wielkościowo crossowa, tak, bo pod sto kilo.
No to jest takie, takie pełnowymiarowe enduro, można powiedzieć.
O, głowa pęka. Patrząc po Was, to widzę, że ten rynek elektryków się mocno, mocno rozkręca. No i właściwie trochę dzięki Wam, więc Wszyscy Wam dziękujemy za to.
Dzięki za to. Dzięki za to, ale mamy takie poczucie, my jako Peruny, jako Perun Electric całym teamem, a szczególnie naszych trzech muszkieterów, czyli Grelas, Kacper i ja, że y, jakbyśmy wprowadzali elektryki do Polski, nie?
<laughs> Tak.
Pokazywali ludziom, że tak, że tak, tak można polatać. Zresztą najlepszy przykład był wczoraj tutaj, w Zębie, nie? W Zakopanem, gdzie cała ekipa przyjechała na spalinach, e, daliśmy im elektryki, banany na gębach i, i, i już nas nie odstępują, e, pytają o ceny.
<laughs>
<laughs>
Słuchajcie, oglądajcie. Widzimy się już coming soon, także dzięki wielkie za uwagę i kupujcie elektryki, bo nie będziecie wkurzać sąsiadów. <laughs> Na razie.
Tak, cichutko i fajnie. Yo.
Pozdro.